Hejka gagatki, ja jestem Konrad i witam Was na naszym kanale. I jak widzicie, stoi przede mną pudełko pełne figureczek z serii PetitChara z Sailor Moon. I w tym filmiku chciałem się z Wami podzielić i pokazać Wam, jak one wyglądają. Pudełko przyszło do mnie w paczce zbiorczej z Japonii, zamawiane na Zenmarket. Z tego, co się orientuję, można te figurki dostać jeszcze na eBayu. Są one leciutko droższe, ale jak możecie się zorientować, te figurki już zaczynają nabierać wartości kolekcjonerskiej. Dosyć ciężko jest na nie trafić, a trafić je w dobrych pieniądzach to już jest naprawdę nie lada wyczyn. I popatrzcie, mamy świąteczną edycję figurek. Jest środek lata, ja już powoli zaczynam skupować rzeczy na Boże Narodzenie, a zwłaszcza figurki związane z Bożym Narodzeniem, gdyż będę się przygotowywał do świąt i będę robił specjalną aranżację z figurek Sailor Moon na Boże Narodzenie. I już w tym filmiku chciałem Was zaprosić do oglądania filmiku bożonarodzeniowego z tego oto cuda, które powstanie, mam nadzieję, już za kilka miesięcy. Tak więc po tym krótkim, jakże optymistycznym wstępie zapraszam Was do oglądania tych oto figureczek. I może już widzieliście na kanale filmik z rozpakowywania i unboxingu figurek PetitChara wersja świąteczna, gdyż taki filmik na kanale już jest. Jeżeli nie widziałeś tego filmu, gagatku, zapraszam Cię do oglądnięcia i filmik podepnę w karcie na końcu odcinka. I w tamtym odcinku prezentowałem Wam figurki PetitChara wersja świąteczna z czarodziejkami z zewnętrznego Układu Słonecznego. W tym filmiku pokażę Ci figurki z naszymi bohaterkami z wewnętrznego Układu Słonecznego. I mamy tutaj Marsa, Merkurego, Jowisza oraz Wenus. Oraz dwie figureczki bonusowo, czy, które zawsze się znajdują w takim zestawie, czyli Sailor Moon i bonusowa Chibiusa. A więc przejdźmy do rozpakowywania. Pozwólcie, że sobie porozcinam wszystkie zabezpieczające folie. Jest tutaj tego dosyć sporo. Jeszcze z takich ciekawostek Wam powiem, że te figurki z zewnętrznego Układu Słonecznego były dużo tańsze niż set tych właśnie z wewnętrznego. Co ciekawe, bo przeważnie te drugie są droższe. Tu mamy jednak na odwrót. Popatrzcie, jakie piękne okienko. No, coś niesamowitego. <laughs> Super to wygląda. Jeszcze Wam powiem, że figurki zostały wydane na dwudziestą rocznicę powstania serii i też mamy tutaj bardzo charakterystyczne logo na tyle oraz z przodu pudełka. I mamy standardowo klasyczny blister, również pozaklejany z każdej możliwej strony. Oczywiście przełożone to jest przefajnie zabezpieczone. I mamy w każdej folijce osobno podstawkę oraz stędzik w adekwatnym do naszej wojowniczki kolorze.
Zaraz pytanie, czy różowa ciemna jest do Chibiusy, czy do Sailor Moon? Dobra, będziemy kombinować, zobaczę, co bardziej spasuje. No i mamy Merkurego, prześliczna figureczka. Tutaj mamy naszą Makoto z workiem prezentów. Minako jest aniołkiem. Rei ma świecznik w ręce, no fantastycznie to wygląda. Usagi jest oczywiście Mikołajką. Chibiusa jest różową Mikołajką, no fantastyczne. Dobra, to już nam nie będzie potrzebne. Zabieram się za rozpakowywanie poszczególnych standów. I nasz standzik składa się z podstawki, na której jest takie świąteczne logo z Sailor Moon oraz takiego trzymadełka, które wpinamy bezpośrednio w figurkę. I tą część takiego trzymadełka mocujemy na ścisk w podstawce. Górna część tego trzona zakończona jest taką kuleczką, którą mocujemy tutaj w tyle. W głowie jest taka specjalna dziurka, w którą się wpina to. I tak oto mamy zaczepioną naszą figurkę. I jeszcze Wam powiem taką ciekawostkę, i to bardzo się rzuca w oczy przy montowaniu figurek, że te na rynek japoński wchodzą tak bardzo ładnie, nie ma takiego siłowania się. Natomiast te wydane na rynek europejski są takie ciasne i trzeba się tak naprawdę bardzo mocno nasiłować, żeby wpiąć tą figurkę. Nie ma tego takiego spasowania, już widać tą japońską precyzję po prostu. Tak więc ja sobie zmontuję wszystkie figurki, pozakładam je na podstawki i zaraz przejdziemy do szczegółowego opisu każdej z figurek. I na tapet pierwszą bierzemy Sailor Mercury w stroju Mikołajki, śpiewającej kolendy. I jak możecie zwrócić uwagę, podstawka naszej bohaterki jest adekwatna do koloru wojowniczki, czyli taka niebieska. Na nogach nasza postać ma niebieskie butki zakończone białym futerkiem. Ubrana jest w sukieneczkę, na końcu sukieneczki mamy futerko. Na piersi ma kokardkę z granatową broszką. W rękach trzyma śpiewnik ze złotą nutką oraz ornamentem. Buzia naszej bohaterki jest uśmiechnięta, ewentualnie jakby śpiewała. Mamy przepięknie roześmiane, takie rozpromienione oczka, typową, charakterystyczną niebieską fryzurę dla Merkurego, a na głowie nasza bohaterka ma czapeczkę Mikołaja w kolorze niebieskim. Następnie mamy Rei, która stoi na czerwonej podstaweczce. Rei jest jakby w pozycji podskoku, ubrana jest podobnie jak Merkury w czerwoną sukieneczkę z kożuszkiem, na piersi fioletowa kokarda z broszką, w ręce trzyma ona świecznik palącą się świeczką. Nasza Rei ma przymrużone oczko, robi taki zadziorny dzióbek, jakby dmuchała, ewentualnie słała całuska. Mamy typową, charakterystyczną fryzurę dla Rei, czyli długie czarne włosy. Na czole mamy diadem, Oraz na głowie mamy czerwoną czapeczkę świętego Mikołaja z pomponikiem, a na nogach mamy czerwone lakierki. Następna w kolejności jest Jowisz, która stoi na zielonej podstawce. Na nogach ma zielone butki, to ubrana jest w taką samą sukienkę jak reszta dziewczyn, z tym, że jest ona w kolorze zielonym i również jest obszyta futerkiem. Na piersi ma ona różową kokardę z zieloną broszką, w ręce trzyma worek pewnie pełen prezentów. Mamy uśmiechniętą buźkę, bardzo ładnie rozpromienione oczka. Na czole jest diadem, podobnie jak u wcześniejszych dziewczyn. Typowa dla Minako fryzura, spięte włosy w kucyk z zielonymi koralikami na górze i czapka świętego Mikołaja, ale tym razem w kolorze zielonym. I kolejną na tapet bierzemy Minako. Jest ona naprawdę urocza. Jest to taki śliczny aniołek, no chyba najładniejsza z nich wszystkich. I stoi ona na żółtej podstawce ze świątecznym ornamentem. Na nogach ma żółto-pomarańczowe butki z paseczkiem. Ubrana jest jak reszta dziewczyn w sukieneczkę. I tutaj oczywiście w kolorze żółtym, jak to przystało na kolor Minako, czarodziejki z Wenus. Na piersi ma granatową kokardę z broszką. Z tyłu mamy perłowo-białe skrzydełka. Mamy taki śliczny, zadziorny uśmieszek na twarzy, bardzo ładne niebieskie oczka. Typową i charakterystyczną dla Minako fryzurę, długie włosy blond, z tyłu spięte czerwoną kokardą. A na czubku głowy, jak reszta dziewczyn, czapeczka świętego Mikołaja, z tym, że w kolorze żółtym. Jak już widzicie, tutaj mamy niezgodność i doszło do pewnego rodzaju dysonansu. Dla jednych sukieneczka jest żółta, dla drugich jest to pomarańczowy. Możecie dać znać w komentarzu, co wy sądzicie, jaki to jest dla was kolor. Dla mnie to jest taki ciemny odcień żółtego. I tutaj przechodzę teraz do dwóch ostatnich figurek, a mianowicie mamy tutaj Usagi, która stoi na ciemnoróżowej podstawce, gdyż tak ją zapiąłem, ponieważ bardziej mi to tak pasowało. Ubrana jest ona w malinowo-różową sukienkę, obszytą kożuszkiem. Ubrane na nogach ma ona kozaczki obszyte futerkiem. Na piersi jest kokarda w takim malinowo-czerwonym kolorze z broszką w kształcie serca. Mamy tutaj bardzo ładny uśmieszek i otwartą buźkę. Usagi na czole ma diadem, a na głowie ma charakterystyczną fryzurę dla wojowniczki, dwa koczki, od których odchodzą kucyki. Na koczkach mamy charakterystyczne spinki wojowniczki. Na głowie ubraną ma ona czapeczkę świętego Mikołaja w takim samym kolorze jak sukienka. I zobaczcie, że jest ona w pozie, która nawiązuje do następnej figurki, Chibiusy. Mamy tutaj bohaterkę, która stoi na jasnej różowej podstawce. Na nogach ma ona różowe kozaczki z białym futerkiem. Ubrana jest w dokładnie taką samą sukienkę jak reszta dziewczyn, tylko że w kolorze różowym. Na piersi jest kokarda z różową broszką w kształcie serca. Mamy tutaj pięknie roześmianą buźkę. Na czole jest diadem wojowniczki i charakterystyczna dla Chibiusy fryzura z dwoma wydłużonymi koczkami oraz dwa bujne kucyki. Na koczkach mamy tutaj spinki wojowniczki, A na głowie Chibiusa ma ubraną czapeczkę świętego Mikołaja w kolorze różowym. I cechą charakterystyczną dla figurek PetitChara jest to, że nie ma tutaj skalowania wielkości, gdyż wszystkie przedstawione są w jednej skali i jest to typowy i celowy zabieg, nie jest to błąd, gdyż figurka byłaby zbyt mała, gdyby była zeskalowana. I tak oto prezentują się nasze przepiękne figureczki. Bardzo ładne, bardzo malutkie, przeurocze, bardzo detaliczne. Jak na tak małe figurki są przepięknie pomalowane i będą świetnym dopełnieniem mojej świątecznej aranżacji, jak i całej kolekcji. A jeżeli spodobał Wam się ten filmik, zapraszam Was do oglądania kolejnego z następnych unboxingów. A tymczasem chciałem się z Wami pożegnać. Trzymajcie się, cześć!